Władze Poznania, najprawdopodobniej szukając oszczędności, zrezygnowały ze słynnego korowodu podczas imienin ulicy Święty Marcin. Pewnie o tym słyszeliście. Ostatnio się dowiedzieliśmy, że organizacja wydarzenia w tej formie kosztuje około 1 000 000 złotych, czyli 2,5 raza więcej niż Marsz Równości. Marsz Równości, w którym podczas ostatniej edycji brało udział 4000 osób. Tymczasem na korowód uczęszcza blisko 70 tysięcy osób, no czyli około 17 razy więcej, jeśli dobrze policzyłem. No ale wiadomo, które wydarzenie padło ofiarą cięć. Może i to drugie wydarzenie sprawia radość mieszkańcom, niezależnie od wieku, statusu społecznego czy zasobności portfela, ale to pierwsze jest takie inkluzywne. Ale wiecie co? To myślenie, że jednym można się chwalić wszędzie, a drugie to jakieś bzdury dla plebsu, jest złudne. Bo co robi większe wrażenie nawet na tych mitycznych gościach z zagranicy? Chorągiewka, którą do niedawna można było zobaczyć na byle butelce Coca-Coli i karcie bankomatowej w całym świecie, w zachodnim świecie, czy jedno unikalne, tradycyjne już, przez to nie mniej kolorowe wydarzenie kulturalne.